Dzień dobry, Mirosław Riedel, witam i zapraszam na informacje kulturalne. Film Przedwojenna Warszawa w kolorze zobaczyło już w internecie kilka milionów osób. Mariusz Zając, który dzięki nowoczesnej technologii tchnął nowe życie w archiwalne materiały, teraz pracuje nad nowymi projektami.
Aleje Jerozolimskie, Marszałkowska, Aleje Ujazdowskie, Nowy Świat czy Plac Saski. Prace Mariusza Zająca odtwarzają świat, który znamy już tylko z filmów. Ukazują piękno przedwojennej Warszawy w kolorze. Do rewitalizacji historycznych kadrów wykorzystuje aplikacje opierające się o sztuczną inteligencję.
Jeżeli mówimy tutaj o portrecie, powiedzmy, gdzie jest jedna twarz, czy po prostu portret, to jest około 40 minut, pół godziny. Natomiast jeżeli są to jakieś bardziej złożone sceny, zwłaszcza sceny, na którym występują tłumy, schodzi się zdecydowanie dłużej.
To oryginał, a to już zremasterowany materiał. Kolorowaniem historycznych filmów Mariusz Zając zajmuje się od kilku lat. Jego najpopularniejszą pracę obejrzało już kilka milionów internautów.
Zdecydowanie większym problemem jest kolorowanie filmów. No, wynika to po prostu z ilości materiału. Jest to zdecydowanie jakby cięższy proces, ponieważ no, trzeba utrzymać kolorystykę spójną na wszystkich kolejnych klatkach zdjęć, które po prostu idą w tysiące czy w dziesiątki tysięcy przy kilkuminutowym filmie.
Jego talent doceniła m.in. warszawska Wytwórnia Filmów Dokumentalnych i Fabularnych. Nawiązał również współpracę z Muzeum Getta Warszawskiego, dla którego przygotowuje specjalne kolorowe kadry historycznych zdjęć.
Że mi jest dobrze, gdy jesteś obok mnie.